E, witamy Was w kolejnej postprodukcji kolejnego serialu Epopei, tym razem na, o gotowaniu.
Postprodukcji.
E, nie, nie postprodukcji, co ja pierniczę. E, to jak to się nazywa?
Making of.
Making of, właśnie, tak, jak to będzie making of. Na chwilę obecną jedziemy na cmentarz północny, po nasz pierwszy gadżet. E, mianowicie jedziemy do kamieniarza szukać e, deski do, e, no, blatu do pieczenia.
Wszystko musisz zdradzać?
Ale to, jest, to się pojawi dopiero po, po filmie.
No.
No, to już mogę powiedzieć wszystko. <laughs> Bo sytuacja jest następująca, że tak jak oglądaliście odcinek e, Making of Złodzieja Rowerów, e, to mm, ogólnie Złodziej Rowerów jest na innym kanale, jest na prywatnym moim kanale Marek Młynarczyk. A na Marecki są właśnie Making of i tam wszystkie inne pierdoły związane z podróżami. Na, e, na moim prywatnym kanale jest taki plan na rok dwa tysiące siedemnasty, że raz w miesiącu będzie wypuszczany filmik, który ma tak naprawdę na celu wzbudzenie, nie wiem, atencji, nie wiem jak to nazwać. No. E, no ma być po prostu, ma być popularny, tak? I robimy, po, robimy wszystko, żeby był popularny, jakoś go tam promujemy w internecie.
I nic nie wnosić.
E, no i właśnie mają nic nie wnosić zupełnie. <laughs> No. E, także na chwilę obecną mamy jedenastego stycznia, jesteśmy mniej więcej niecały miesiąc od premiery Złodzieja Rowerów. Na chwilę obecną Złodziej Rowerów ma niecałe piętnaście tysięcy wyświetleń. E, także całkiem nieźle. Mm, no i robimy teraz filmik o, o, o żarciu, tak? Poprzedni filmik o żarciu, gotowanie steków nad... E, znaczy, przepraszam, smażenie steków nad... E, jak to się nazywa? Nad Wisłą właśnie, to była Wisła. Ty, my tu w lewo. Nie, tak, nie. Tak, my tu w lewo. Tak, poczekaj, Wójcickiego.
Tak, tutaj.
Oczywiście, tak, tu w lewo. No, e, filmik w ciągu trzech dni miał tysiąc wyświetleń, także widać, że jest potencjał, mimo że było w nim bardzo wiele rzeczy zwalonych. I robiłem na szybko i ogólnie ta płyta, na której smażyliśmy, to była, to jest, e, był e, kamień elewacyjny z Li, e, Leroy Merlin, czyli Leroy Merlin, czy zwał jak zwał.
Podejrzewamy, że
I nam się trochę połamał, także teraz e, jedziemy do kamieniarza po, po właśnie po płytę, a potem jedziemy do tartaku po deskę do klejenia. Także chcemy się przełożyć do kolejnej części i zrobić, żeby No wyglądała trochę bardziej profesjonalnie niż znowu na odwal się, no i tyle.
A wyjdzie jak zawsze.
A wyjdzie jak zawsze, ocenię, to, to, oceny już macie, bo już widzieliście. Sytuacja wygląda tak, że mamy już płytę. Dostaliśmy od pana taki kawał granitu. Gruby, ciężki. A w tym momencie jesteśmy trzy kilometry przed Wołominem pod tartakiem. Ale jest zamknięty niestety. Fajne deseczki przygotowane. No ale nie nasze. No i tyle. Tartak niestety zamknięty. Może mają wolne, są na urlopie. Jedziemy teraz po naszego aktora. Śleściucha znaczy się. Buongiorno! Co tam na wsi słychać? Powiedz. Jak tam na polu? Gdzie moje śleściuchy?
Gleba zamarła, kurwa, orać się nie da.
O!
Tylko nie wypływ słów.
Dobra, postaram się. Wow, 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 wow. Jezus Maria! Dzięki, Rikard, tam Station.
Rika. Rika! Rika! Come here! Rika!
Och! Chodź, mój ulubieńcu. Siema! No, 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 Jezu, moi koledzy.
To naprawdę, Marek, uważaj, żebyś on nie, nie, nie stanął ani nic.
Co? Wiem, wiem, wiem. Wiem, wiem, są skakuny. Skakun! Drugi skakun. Dobra. Ja nie wiem, jak my tu będziemy szli z tym całym sprzętem, no ale damy radę, no.
Krzysztof nie przyjedzie?
Zobacz, jest godzina czternasta i słońce już jest na ten. Na dole, już ledwo co, no.
Słyszysz, Marek?
Słucham?
Tutaj masz drogę już do samej, do samej drogi niemalże.
Drogę.
Teoria może samochodem przyjedzie.
No w teorii to ja Subaru to przejadę, ale...
Ty?
Subaru przejadę, ale Dodge'em będzie ciężko.
No co ty?
Już nie masz śniegu.
Wiesz co, może jak sam, no w sumie na sankach jakby to przewieźć byłoby dobrze. To tylko, nie no, musimy do Wesołej podjechać w takim razie. I może gdzieś w piwnicy leżą. No albo targać tą płytę. Granit, mamy wielką płytę granitową.
Nie patrz to.
Co?
Nie patrz to.
No, do smażenia na tej płycie.
Boję się, że ona się tak nagrzeje.
No dobra, ale jeżeli, jeżeli masz ten, jeżeli masz jakieś, nie wiem, planki albo coś, wiesz, no takiego wyglądającego, to mogę zapędzić Mikiego zawsze i można go ściągnąć.
O, w sumie tak, no bo to i tak, to, to i tak będzie nasz aktor, nie?
Znaczy, jest ta droga, nie? I tam ona idzie w lewo.
Klimat fajny, słuchajcie, naprawdę. Mam przesłonę ustawioną trzy osiem i wygląda to pięknie. A, i teraz dalej już z buta, już dalej się nie dojedzie. No dobra.
Tylko że rzeczka jest tak ciekawa.
Proszę, jeszcze dojedziesz. Dojedziesz, tam mniej więcej była no taka ten parapet, nie? No tam była woda.
Uff. No bardzo ładnie.
No wiesz to?
Mały nurt.
Jest duży nurt. Ona, on, teraz woda jest, jest ostygnięta. Jest dużo niższa woda, dlatego tak się wydaje.
Słuchaj, nie no, w porównaniu z, Mieni, z Mienią i Świdrem to jest naprawdę mały. No.
Mhm. Kurwa, chuj nie lód.
Czekaj, zrobimy zooma. Znaczy ostrość, no. No to jest taka pianka, nie?
No tak jak powiedziałem, pianka właśnie, dlatego po rzece nie warto chodzić, nie?
No. No kurna wyższy ode mnie.
No. A jeleń jak, jak się drapie po porożu, to jeszcze kurwa e, dużo spuszcza łeb.
No. Bydlaki wielkie.
Ale zobacz, że są i stare, i nowe.
Tak, tak, widać.
Stare, to
Nie, no zobacz tutaj nawet. Tutaj masz, tutaj masz stare, poddrapywane, a tu już są świeże.
Tak.
Ale to są jak tutaj.
No.
Ale bardziej zabliźnione.
Off. Jesteśmy nad rzeką Mienia, druga miejscówka, badamy. No. No i te samochody to idą ogólnie cały czas wzdłuż rzeki, bo tak jak jechaliśmy, rzeka była cały czas z prawej strony. No.
No, to ludzie byliby szczęśliwi, ale to...
Co?
Czy ludzie byliby okolicy szczęśliwi? Ale to wcale wychodzi.
Aha, rzeczywiście. No, ale tak to idzie. Ewentualnie możemy podejść z drugiej strony tam nad Świder, nie? Tylko tam, no to widziałeś na zdjęciach, tak? Jak to wygląda. To by można nakręcić fajne ujęcie. Jakby kręcić, robić ognisko pod mostem z tej albo z drugiej strony, nie? I sobie smażyć, tak? I nakręcić ujęcie z drona z góry, jak lata, i tu chodzą ludzie, tak? I tylko taki dy dym wydobywający się, wiesz, z nadmostku, nie? Znaczy spod mostu, nie?
To to też rozumiem, że pali się.
Że to, nie, no nawet nie zauważą, ale to wiesz, że tutaj ludzie się kręcą i tak dalej, a...
Gdzie masz tą głuszę potem? I sam nie masz tą głuszę i sam.
Co? No właśnie tak, tutaj ta głusza to jest właśnie dupa. Chodź tu zejdziemy na dół.
Nie?
Tak, zobaczymy. Ten o ten to jest gruby, nie? Ale... <laughs> Ale nie do końca. <laughs> No ale widzisz, to są fajne powalone drzewa i w ogóle, nie? A, widzisz? Dawaj, rzuć, rzuć telefonem. <laughs>
Ale to jest wodoodporny.
No ja wiem, wczoraj go wrzątkiem zalałem. Nawet.
Zobacz.
Co?
Zobacz.
Tak. Zobacz, jak bobry tam drzewo zjadły.
Miejscówka w Józefowie, Emowie, czy zwał jak zwał, odpada. Jesteśmy o, w takim parku. Jedziemy dalej.
Byłby zajebisty.
No, taki krążek tutaj ze stusu możesz zrobić, nie? No. Tylko gdzie ci gość taki krążek wy, wyciągnie, żeby ci kawałek odciąć? No. To trzeba jeszcze mieć na uwadze. Dobra, hej, cześć, czołem. W ramach dalszej aktualizacji udało nam się dzisiaj trochę rzeczy załatwić. Udało nam się znaleźć gościa, człowieka, który będzie odpowiadał za muzykę w tym filmie. Udostępnia nam cały swój al- album. Um, gość się nazywa P Pitel, tak? Skrót jest P T L. Link do jego muzyki macie w opisie na dole pod filmem. Tu i w filmie, który też e, jest cały tworzony, na temat którego jest cały ten making of, e, który też znajdujecie w opisie pod filmem tam na dole. E, link do tego filmu. Gość robi niesamowite ambienty. Mam nadzieję, mam nadzieję, że to nie będzie współpraca jednorazowa. Eee, mi jego muzyka się bardzo podoba, zobaczymy, zobaczymy ile, ile jej wykorzystamy w filmie. Eee, w ramach aktualizacji jeden altar, tak widzieliście przed chwilą, podjechaliśmy pod drugi, gościa nie było. Gość przed chwilą do mnie odzwonił, w ogóle gdzieś wyjechał. Do tartaku pojechaliśmy po deskę do klejenia, żeby zrobić deskę do klejenia z litego drewna. No ale nie było takiej możliwości, tak, no. Jestem z gościem umówiony na weekend, eee, żebym pojechał do niego po deski i potnie mi to, zobaczymy co z tego będzie, ale ogólnie deski mają trzymetrowe, także jest, no, zobaczymy co z tego wyjdzie. A na chwilę obecną zamówiłem deskę z drewna oliwnego i taka będzie deska, teraz wam pokażę, znaczy pewnie zaraz zobaczycie, taka deska. A, widać, widać, nie widać, widać. Taką deskę zamówiłem i ona będzie grała też pierwsze skrzypce w tym filmie. Do tego zamówiłem nóż do krojenia, bo ten ostatnio Fiskalsa, no to widzieliście, był krojony, ale chciałem coś, żeby się wyróżniało, tak? Żeby ten nóż, żeby wszystko... Kurczę, no w filmie mi się wydaje, że liczą się szczegóły i tak, takie, jak zadbamy o te szczegóły, to one się będą wyróżniać, tak? Będą tworzyć mm, to, co będzie, będą tworzyć, nie wiem jak to nazwać. Nie, nie możemy nazwać tego marką, ale będą tworzyć takie punkty, które będą wyróżniały ten film, te nasze filmy z tej dziedziny na przykład, na tle innych, które jest w internecie cała masa, wiadomo. Także zamówiłem taki nóż z Damastu, ee, ręcznie robiony, wszystko tutaj ten, także mam nadzieję, że dojdzie, zobaczymy czy zrobią, ee, czy wyślą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, zobaczymy.
E, a, no tutaj właśnie mam tego gościa, co robi, muzy- co robi muzykę, także też można zobaczyć, tak to wygląda. No, na chwilę obecną siedzę, rozpisuję, siedzę, rozpisuję sceny, no i całe wszystko, co nam jest potrzebne, więc na liście, słuchajcie, bo dzisiaj mamy środę, kręcimy w sobotę, ten film pewnie ukaże się w niedzielę albo poniedziałek, ale także to jest zapis ze, zapis ze środy jedenastego stycznia. E, ogólnie hambuksy planujemy zrobić z gruszkami w zalewie, z rukolą, serem pleśniowym. E, tutaj na ten pomysł wpadła koleżanka Zosia, za, za ten pomysł serdecznie dziękujemy. E, ja na gotowaniu się nie znam zupełnie, to wie każdy. Widocznie, no, potrzebuję pomocy, tak? Pomysłów. Pomocy w pomysłach, tak? Bo w wykonaniu to nie dam nikomu zrobić, sam muszę. <laughs> No. E, mieliśmy też pomysł, właśnie dostaliśmy, żeby, bo zastanawialiśmy się, skąd wziąć bułki do hamburgerów, bo te ostatnie to były takie do żulku, nie? I no, no wyglądało tak, jak wyglądało. E, no i co? I na chwilę obecną mamy pomysł, że pójść po bułki do Pobyku, nie? Ale to tutaj to jest burgerownia obok nas, ale byliśmy dzisiaj z Kędzikiem w Pobyku na hambuksach, no i szału nie ma, dupy nie rwie. Także musimy skombinować bułki. Niby taka prosta rzecz, a jednakże, żeby to było, wyróżniało się na tle zwykłej kajzerki, znowu szczegóły, które trzeba dograć. Eee, no jeszcze trzeba zrobić trochę zakupów. Byliśmy właśnie dzisiaj w tym zakładzie kamieniarskim. Właśnie. Eee, w zakładzie kamieniarskim i, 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 i mamy płytę kamienną, w ogóle jakie boli pod oczami, ale to te czterdzieści kilometrów wczoraj na rowerze przy minus dziesięciu mnie tak zrobiło. E, także mamy deskę, ten, mamy, będziemy mieli deskę do klejenia. Mam nadzieję, że przyjdzie. Dzwoniłem do gościa gdzieś tam, gdzieś z jakiejś, nie wiem, z jakiejś Malborka, czy skądś mają mi ją wysłać. E, mamy deskę, kamień od kamieniarza już mamy. Mamy psa Mikiego, mojego ulubieńca. E, no nóż mam nadzieję, że dojdzie. No i co? Ważnym klimatem, znaczy ważną rzeczą jest to, mi się wydaje, żeby nie zmieniać klimatu, więc na ostatnim filmie było tak naprawdę widać nas dwóch od tyłu i tylko moje spodnie bojówki, więc trzeba stworzyć, e, znaczy inaczej, trzeba utrzymać konwencję bohatera, tak to nazwijmy, tak? Czyli trzeba znowu założyć bojówki, no niestety tydzień w tych samych, nie, nie no, żartuję, ale Znowu trzeba bojówki i, i utrzymać ten klimat, także też trzeba się na tym skupić. Jutro chyba pojadę jeszcze raz tam do miejsca, gdzie dzisiaj byliśmy oglądać te sceny, tak, obok tam Grzegorza i Eweliny w lesie i chyba będę musiał dograć jednak, że, znaczy nagrać już yy, przebitki, bo dzisiaj yy, byliśmy tam o godzinie trzynastej, jak widzieliście przed chwilą słońce już było bardzo nisko, mimo że jest, no jest pierwsze tygodnie stycznia, także ta ciemność robi bardzo szybko. No i mamy mało czasu. W sobotę będziemy nagrywać od samego rana. No się pytam w filmie czego, nie? Na pewno na tym nikt nie zarobi. Eee. Kurczę, ale fajnie jest tak spędzić czas razem z przyjaciółmi. No, fajnie jest robić coś. Fajnie jest coś tworzyć. Razem. No. Coś, jeżeli coś się tworzy, to łączy to ludzi, tak mi się wydaje. No i tyle, no. Lecimy dalej. Witamy pięknego dnia kolejnego, jedziemy właśnie na plan i to tyle właśnie relacja, mamy sanki, a trasa wygląda tak. A Kendzik tak. A Jack Kendzik nie, A B S wygląda tak. <laughs> Aktualizacja statusu jest taka. W tym momencie po raz czwarty zerwała nam się linka od sanek, gdzie jest nasz cały tabuł. E, z tym wszystkim idziemy na plan. E, także Kendzik wrócił się do samochodu przez las do, no, żeby wziąć linkę holowniczą i musimy tak jakoś przypiąć. Nasz główny bohater niestety jest lamusem i nie daje rady tego pociągnąć. Także stoimy po środku lasu. Miki szaleje, bo wszędzie są ślady dzików. No i, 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 no i tyle, tak? Może do jakieś tam dziesięć minut dojdziemy, czy piętnaście do miejsca docelowego. Miki! Miki, chodź do kamery. No tak, zobaczcie. <laughs> No i tak właśnie cały, cały, cała sytuacja z Mikim wygląda. Ogólnie dochodzi godzina dziewiąta. Jakieś dziwne odgłosy w tym lesie. No, tak Miki? Pok, chodź Miki. Widzicie jaki lis? Pięknie jest, naprawdę. Fajna temperatura, bo jest powyżej zera. Także nie jest tak zimno. Tyle. Dawaj. Taki pies, zobaczcie. Wystarczy tylko trzymać. Podtrzymywać i jednak okazuje się, że ciągnie, tylko cały czas sobie przerwy robi.
Dawaj, dawaj, Miki. Biegnij, lisie śnieżny. Aktualizacja statusu. Nasz lis śnieżny wyczuł zwierzynę. Kędzik ledwo co żyje. Miki. A chcemy dojść tam, w te powalone drzewa. Ile już idziemy?
Nie wiem, długo.
No, to tyle.
Koło podbiegunowy nie dojdziemy.
No i dojdziemy na pewno. Proszę bardzo, tak wygląda sytuacja. To jest nasz główny bohater. E, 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 siadaj, o właśnie, dobrze. No. Tak wygląda rzeka, pustkowie, aparat i kędzik. No. Dobra, tak, moi drodzy, wygląda rozpalanie ogniska tak naprawdę. Tylko, no właśnie. Dobra, styka. No. Zapałeczki z biedroneczki. Dobra, jedziesz, Kędzik. No i tak się właśnie rozpala ognisko. Sal <laughs> survival.
Zniesień piski.
Co na to Mikuś? A jeszcze nie zauważył. Nasz lis śnieżny. Dobra, trzeba rozbić obóz. Kędzik, pochwal się jeszcze raz, co zrobiłeś.
Dotknąłem płyty, miała być zimna jeszcze.
Zrób, zrób test ten śniegu. No Jezu, no tak, zaparowało wszystko, no nie amatorka. No, że walną tyle tego śniegu, że wygląda, jak byłaby rzeczywiście zimna. Nie no dobra, idzie. Topi się. Także tak jak widzicie, wygląda palenisko. Płyty bez płomienia i tak dalej. Lis polarny się odnajduje. A tak, moi drodzy, wygląda scena z gruszką. <laughs> Pan reżyser, operator kamery, ognisko i dym w twarz.
Cały czas.
Cały czas. I leśny, i ten zimowy lis. No, granitowa płyta wytrzymała pół godziny, zanim pękła. Także słuchajcie, jak ktoś ma jakiś pomysł, jaką płytę powinniśmy użyć. Jak widzicie, ta jest całkiem gruba, bo ma trzy centymetry. Napiszcie w komentarzach.
Tego grzewacza.
Kręcę aktualizację statusu do making of, nie? Jak wygląda sytuacja? No. <laughs>
Jest zajebista, bo jest niby cienka, ale trzyma ciepło.
Dawaj, kula, to już się nagrywa!
Rzeczywiście.
Przy, przygotowania do burgerów.
Tak.
Czas zacząć.
Przynajmniej, przynajmniej E nie zmarznie. Nie, kurczę, no już.
No bo dawaj, co tam, no. Tak, wylej to do końca.
Tylko wiesz, że może wrócić.
Wiem, dlatego zanim, zanim, zanim on ten, to już to cofam.
Dlatego to śnieg też podpalam.
Ja odejdę, bo to Andrzej, Andrzej to jebnie.
Andrzeju, nie denerwuj się!
Kula łysy to już mu nie szkoda, no.
Ej, brody mi szkoda!
O. Całą tablicą zajechało.
No i chuj. Rozpalone, panie kierownik!
No, widzisz, a my od rana się męczymy. Palą tym węglem wszędzie, nie?
No.
No.
Sezon grillowy, kuźwa.
Aha. O kurde. To źle. Źle, bo trzeba będzie, kurde...
A czemu tego nie gasicie?
Co?
Czemu tego nie...
No bo to jeszcze wracam to z Mikim jeszcze, nie?
Bo on tu wraca z
Tylko trzeba będzie kula musiał tak, jakoś tak nakręcić, żeby tego dymu nie było widać. Ale to zaraz się zacznie palić, to nie będzie dymu, jak będzie czysty ogień.
I co tutaj? Tu, tu.
No idzie oni? Ej, tutaj! O, Kulson wraca z lotniska. <laughs>
Na wakacjach było super! San Escobar z wakacje życia!
Wakacje, wak...
Jakąś kamizelkę, Marshall.
A teraz, drodzy widzowie, piętnaście tysięcy złotych będzie wylatywać w powietrze. <laughs> Ty, e, a weź wsadź palec. <laughs>
Dawno mielonego nie jadłeś?
No i dobra. No.
Powinien być jeden operator drona, jeden do kamery.
No, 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 tak.
Także moi drodzy, tak wyglądają kulisy tego odcinka. Żegnamy się z wami do następnego filmu. Kędzik, powiedz coś.
Pa.
No, nara. <laughs> Do zobaczenia. Już niedługo.